Strzygga. Zobaczcie, jakie ja mam brzydkie włosy. Widzicie wy to? Widzicie? Widzicie? Ja widzę i są tragiczne, polokowane, takie brzydkie. Zaraz będzie metamorfoza, także e, fajnie. Łyżka. Widzicie, jakie mam fajne włosy? Jaki mają połysk? Widzicie? Wow! I wiecie, co to jest? To jest keratyna organiczna. Wykonujemy ją w strzydze. Jest zarąbista. Ma fajny połysk. <gasps> Zapraszamy do strzygi na keratynę.